Patrzcie, jest nawet informacja, żeby nie schodzić ze szlaku, bo są niewybuchy. I jest to jedna z najbardziej zbombardowanych miejsc w Laosie.
No i wyruszamy dalej. Plecaki wylądowały już w góry, tylko żeby nie spadły. Zasiądźmy wygodnie. Może być z przodu. O, widzę, że kombinuje, że koń pod górę. No i wybieramy się do miejscowości o nazwie Nong Khiaw.
Nie mamy noclegu. Po raz pierwszy chyba, bo na Agodzie nie ma żadnego dostępnego. W ogóle 80% noclegów w Laosie nie publikuje się na Agodzie lub Bookingu. Weszliśmy dzisiaj na Agodę, jeszcze kilka dni temu było z 8 hoteli. Dzisiaj nie ma już nic. Mamy nadzieję, że znajdziemy jakiś nocleg na miejscu.
Bo jest dużo turystów.
Będziemy. Bo jest szczyt sezonu w sumie.
Ale dowiemy się już za niedługo. Bądźcie razem z nami. Nie omieszkam powiedzieć, że wczorajszy masaż był zbędny. Dzisiaj jest darmowy. Ale trzęsie, co?
Trochę tak.
Czy chciałabyś opowiedzieć, jak wygląda koniec świata?
Nie wiem, jesteśmy... Ciężko mi powiedzieć w ogóle. Nie wiem, czym się dostaniemy stąd do centrum. Musimy znaleźć jeszcze nocleg.
Znajdujemy się tutaj. Nong Khiaw Bus Station. Więc musimy zmierzać do centrum. W ogóle nie mamy słońca dzisiaj. Chcielibyśmy, żeby było chociaż troszkę, może jeszcze wyjdzie, ale tutaj te widoki naprawdę. Zauważyliśmy, że te miejscowości są pomiędzy górami, w takich kotlinach. Trochę chłodnawo.
O, zimno.
Znaczy chłodnawo, no 24 stopnie. Zimny wiaterek wieje. Okej, dotarliśmy do centrum i sprawa wygląda tak, że nie ma żadnego wolnego pokoju w dwóch hotelach, w dwóch resortach, więc musimy iść za rzekę i może będzie jakieś miejsce do spania, bo jak nie, to wylądujemy właśnie pod tą plandeką.
Daj mi spokój, kurde.
No i przyszliśmy z tamtej głównej drogi i tutaj proszę bardzo, jest i to taki domek z widokiem na rzekę i góry.
Jak za 7 dolców to chyba nieźle.
No wygląda to tak. Duże pomieszczenie, domek drewniany, taki bungalow, tak.
Bungalow. Basic, bardzo basic, ale co nam więcej trzeba do spania? No i cały domek dla siebie, nie?
Łazieneczka widzicie, prosta. Tego się w sumie spodziewaliśmy.
150 tysięcy za noc, a zostaniemy pewnie na kilka. Na razie na 3.
Dobra, jedzonko mają tutaj fajne, ale dam wam jedną radę. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w Nong Khiaw, w Laosie, to nie przychodźcie głodni do restauracji. Na jedzenie czeka się około godziny, ponieważ są to takie rodzinne biznesy. Jest jedna pani, która jest kelnerką, kucharką, obsługuje, także ona dla każdego musi ugotować osobne danie.
Jak byliśmy w Luang Prabang, to jeszcze tego tak bardzo nie doświadczaliśmy, ale w drodze z Luang Prabang do Nong Khiaw widzieliśmy to przez całą drogę i tutaj również jest tak samo. Zobaczcie sobie, drewniane domy, Polska, myślę tak 50 lat temu, jedna główna ulica.
No tak wygląda chyba prawdziwy Laos.
Tak, dla nas to jest taki prawdziwy Laos, chociaż mamy jeszcze jedną destynację, w której podobno już diabeł nie zagląda na dobranoc.
Pokaż ten domek. Powiem wam, że wczorajsza noc to chyba najcięższa noc, odkąd jesteśmy w Azji. Nie mieliśmy jeszcze takich problemów żołądkowych jak tutaj. Najpierw Patryka 3 dni trzymało, ale nie było tragedii jeszcze.
A w twoim wypadku doszło do wymiotów, skurczów, drgawek.
No nie przesadzaj. Ale naprawdę było bardzo źle.
Tak było.
Czuję się jak zdjęta z krzyża. A dzisiaj czeka nas trekking. Trzymajcie kciuki.
Trekking po dżungli. No i już niedaleko naszego domu znajduje się taki checkpoint, gdzie trzeba kupić bileciki. Ja tutaj płaci. Bileciki mamy tutaj. Chopchai. Jeden aż kosztuje aż 30 tysięcy. Więc tanio nie będzie. Otwarte od 6 do 18:30. Miejmy nadzieję, że damy radę. Chopchai! You too, bye! No jak widzicie, trasa nie jest jakaś najłatwiejsza. Tutaj mamy napisane, że natura jest naszym szczęściem, ale przy okazji kogoś wywaliło z laczków.
Really?
No i jak?
Trasa nie jest ciężka, ale
100 metrów nam zostało.
przez to haratanie w nocy.
Podjęliśmy decyzję, że wracamy do domu, idziemy się położyć, bo coś złapaliśmy serio. Trzyma nas od wczoraj, nie wiadomo co to jest. Wchodzimy pod tą górę i czujemy się, jakbyśmy wchodzili na Mount Everest. Gdzie wcześniej takie szlaczki to pykaliśmy pięknie, co?
W skokach.
No i pięknie tutaj powiewa flaga Laosu. A przed wami miasteczko, wieś Dongien? Nong Khiaw.
Spacerujemy.
A, tutaj jest tak idealnie na spacerowanie. Wiecie, co miałem wam powiedzieć? Myśleliśmy, że będzie trochę gorzej, ale jednak jest już to w całej Azji. Nie zginiesz w Laosie, nie ma takiej możliwości, nawet jeśli nie mówisz po angielsku. Wszystko jest opisane. Co drugi dom to jest homestay, co trzeci dom to są wycieczki. Możecie dostać się stąd, z takiej mieścinki, z takiej wsi, do Wietnamu, do Tajlandii, łodzią, busem, bilety na samolot też kupicie, przedłużyć wizę też to zrobicie. No nie da się zgubić w Azji.
Nie, dostępne są opcje do jedzenia laotańskie, tajskie, europejskie, amerykańskie, no czego byście nie chcieli. A widoczki, no cały czas tak to wygląda. To jest taka cudna wieś, że chciałoby się tu zostać dłużej. Hejka! Tak dawno nie widziałam takich rzeczy.
Witamy Was serdecznie i gorąco w tej naszej pięknej podróży.
Kociaczki.
Boją się zostać jednak. Nong Khiaw. Jak widzicie, cena paliwa w tej miejscowości wynosi koło złoty 80 za litr benzyny. Diesel jeszcze tańszy. Chociaż żeby wam dać do zrozumienia, w Luang Prabang cena to było około dolara. Ale tutaj spadła o połowę. Nie wiem, czym to idzie, ale
Najtańsze, jakie widzieliśmy w Azji.
wyobraźcie sobie takie ceny paliwa w Polsce. No to powolutku docieramy do naszej pierwszej jaskini w Laosie. Widoki cudowne, jak i z lewej, jak i z prawej strony. No i docieramy.
Ile mrówek.
Mrówki właśnie tutaj chodzą, a dwie kolejne ruszają dalej. Jeszcze trzeba przekroczyć oto tą rzekę tym bambusowym mostem.
Chodźmy dalej. Powolutku docieramy.
Nie wygląda on zbyt solidnie.
No nie, nie jest solidny.
How much the ticket?
To jeszcze należy kupić właśnie taki bilet. Pan sobie tutaj wycina na bieżąco. 20 tysięcy za osobę. Więc chodźmy dalej.
Idziemy do jaskini. Droga prowadzi przez pola ryżowe, więc są takie bambusowe mostki. A co jest ciekawego, jeśli chodzi o te jaskinie, w latach 60. XX wieku tutaj ukrywali się Laotańczycy, którzy współpracowali z Wietnamem Północnym i generalnie chowali się tutaj przed bombardowaniem, które miało miejsce tutaj w tamtych latach. Podobno w jaskini widać pozostałości po tym, jak oni sobie tutaj mieszkali. No, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, kurczaki.
Kuri. A to właśnie jedno z takich miejsc, o którym wam wspominałem wcześniej. Bomba o nazwie 500 tutaj właśnie spadła w to miejsce. Ale my zmierzamy do jaskini. No to najwyższy czas się wspinać do góry.
A jak oni się wspinali, jak nie mieli schodów?
Dobre pytanie. Mamy niesamowitego farta. Minęliśmy właśnie parę podróżników, która nam podarowała latarki. Powiedziała, żebyśmy tylko później oddali. Więc możemy wchodzić, bo mówią, że będzie ciemno. No to chodźmy dalej. Nie wyobrażam sobie wchodzić tutaj bez latarki, co? Ale jest ogromna. Odpalę swoją.
Uważaj, bo jest stromo.
Widzę.
Patrz, są normalnie narzędzia,
Jakie narzędzia?
którymi się posługiwali.
O ja. Chodźmy dalej.
No powiem wam, że schody do zejścia <laughs> mega, mega strome. Trzeba iść w ogóle bokiem, patrzcie. Łatwo nie jest.
Tu już jest spoko, ale tutaj jest...
Lepiej było wejść niż zejść.
Oj tak, zdecydowanie.
No i powoluteńku docieramy do drugiego wejścia. O i widzę, robi się ciasno.
No.
No i pierwsze wejście było mega spoko. A tu się robi dość, <laughs> dość ciasno. Ostrożnie. Idziemy dalej. Tylko proszę się ostrożnie, może być ślisko.
Uwaga, tutaj na te schody. Co to za cave? Pokazywaliśmy wam miejsca po wybuchu bomby, a tu jest właśnie jedna z tych bomb, które zostały zrzucone na Laos.
No i ktoś tu chyba przespał dzisiaj 11 godzinek.
W końcu się wyspałam.
A jak sprawy żołądkowe?
Czuję się dobrze. Póki co dobrze, boję się trochę jeść.
A zjadłabyś takie jedzonko, co? A powiedz szczerze, jak poszliśmy na hamburgerka, jak smakował?
Dramat był, no ale co? Myśleliśmy, że zjemy hamburgera, żeby cokolwiek zjeść, bo się baliśmy to ich jedzenie.
A tutaj mówiłem wam już o azjatyckich backpackersach? Nie mówiłem, bo ich jest brak. Byliśmy w Luang Prabang, poszliśmy na masaż i było dosłownie 20 Chińczyków i my. I tak myślimy, pojedziemy tutaj na tą wioseczkę i będzie to samo. No, dosłownie można powiedzieć, że opanowują świat. Przyjechaliśmy tutaj. Nie spotkasz. Nie ma takiej możliwości, żeby spotkać tu Azjatę z plecakiem na plecach.
Tak samo z Rosjanami. Oni są tylko na plażach.
Też. Tak, tak. Nie wiem, z czego to wynika, ale tutaj jest bardzo dużo Europejczyków. Naprawdę, wioska czy małe miasteczko, jak to woli tutaj nazywać, jest opanowane przez Europejczyków. Ale trzeba zaznaczyć, że to są ludzie, którzy mają zawsze plecaki ze sobą. Nie spotkacie tu kogoś z walizką, ludzi, którzy szukają porządnych hoteli. Nie ma takiej możliwości. To chyba najbezpieczniejsza opcja ze wszystkich.
Owocki.
A to pomarańczowe co to? Papaja?
Pewnie. Tak. Aha.
No i dzisiaj pogoda dużo lepsza, słoneczko już wychodzi.
My się wybieramy na kolejny punkt widokowy. Taki jeden z najwyższych tutaj. A Ładryś oczywiście
No jak? Mango musi być.
mango je, zajada. Całe 20 tysięcy kipów za mango, świeżutkie, pokrojone przy tobie.
Tak.
Możesz sobie wybrać, jakie chcesz.
Tak. Są takie maleńkie i są takie olbrzymy. Nikt tutaj nie ważył, nie sprawdzał.
Jedna cena za każde.
Tak, za każdy mango to ma jedna sztuka, jedna sztuka.
Dzisiaj wzięliśmy największe, bo wczoraj nie wiedzieliśmy o tym. <laughs>
Więc dzisiaj włączyła się polaczkowość.
A ja. Patrzcie, jest nawet informacja, żeby nie schodzić ze szlaku, bo są niewybuchy. I jest to jedna z najbardziej zbombardowanych miejsc w Laosie. Grubo. Jedna z bomb tutaj właśnie widzicie.
No i tak jak Ewelina wspominała, trzeba zapłacić za bileciki. Tym razem jeden bilet to aż 40 tysięcy dolarów kipów. I reszta wydana. Możemy ruszać na samą górę. Zatrzymujemy się w takiej pierwszej przystani. Widzicie?
Pierwszy postój.
Tak.
Znaczy my mieliśmy już po drodze 3.
<laughs> Ale co chciałem wam powiedzieć, że na każdym takim postoju jest zawsze taki duży kosz na śmieci, więc nie zaśmiecacie tutaj środowiska. Rzadko spotyka się śmieci na drodze. Oczywiście wiecie jak jest, no też się znajdą miejsca, gdzie będzie ich dużo, ale z tego co zauważyliśmy, jak na razie nie ma ich zbyt, zbyt wiele. Czy ruszamy dalej? Nie, najpierw się pohuśtam. No, nie będę narzekał, że mi się ciężko wchodzi do góry. Ta pani i ten pan, który widzicie idą, niosą dwa baniaki z wodą na swoich plecach, trzymając za głową. Mi się to w głowie nie mieści. Ja tu ledwo wchodzę z plecaczkiem. No podziw i szacunek. No i robi się mega kamienisto,
No państwo powiedzieli, że już blisko. Którzy wracali.
więc nie będzie tak źle. Miejmy taką nadzieję. No z góry wygląda to przepięknie, więc mogę powiedzieć oficjalnie, opłacało się tu przyjść.
No i właśnie miała być piękna nagrywka tej pizzy, więc jedyne co zostało to ten kawałek. Pizza jest mega średnia. Lepsze niż wczorajsze burgery.
No takie 4 na 10. Ta pizza.
No piąteczkę damy.
Nie ma opcji.
Nie ma opcji na piąteczkę?
Co ty?
No mniejsza. Wszystko to kosztowało nas 200 tysięcy kipów. Nie wiem ile to jest, więc wyświetla wam się to.
Ale droższe są takie opcje europejskie, amerykańskie, o wiele, wiele, wiele droższe.
A to oczywiście, że tak.
Ale no w sytuacji takiej jak my jesteśmy, że naprawdę już żołądki nie dawały rady, no to trzeba po prostu, trzeba się ratować.
Tak, bo... Więc dobrze, że taka restauracja tutaj jest.
No i dobrze, że ten popiół z ogniska wcale na nas nie leci.
Nie, dobrze, że cały stół nie jest w popiele.